Yo, z tej strony ErVin i witam was w dziewiątym odcinku z Resident Evil jeden. I dzisiaj, mam nadzieję, że zwiedzimy rezydencję. To tak to się nazywa. No i co? Nie mam tu nic więcej do powiedzenia na ten temat na razie, bo nie wiem, czegoś nawet spodziewać. Chciałbym wyjść, dziękuję. I zaczynamy naszą zabawę. I teraz pierwsze pytanie, gdzie chcemy iść? Interesujące. Mogę pójść tu, albo mogę pójść tam. A czy tam da się... Nie wiem. O, pająk! Boże! Co tam jest? Odkryłem coś w tym pomieszczeniu? O mój Boże! Dobra, później. Co się stanie, jak zrobię tak? Mogę to przepchnąć? Mogę, tylko co mi to da, że to przepchnę? Zakładam, że coś to ma związek z tymi... E... A, wiedziałem. Okej. Dobra. Zaatakowała jakaś macka, ale co, z co w związku z tym? Co my tutaj mamy? Długi korytarz. Hmm. Czy to jest taki sam typ korytarza, co tam poprzednim, że... A, moment. Bo ja teraz tu widzę. Dobra, wracamy jednak. Tam w tym pomieszczeniu nie ma nic. Nie ma w sensie żadnego przejścia dalszego, więc wolę się tam zająć. Nawet jeżeli tam są... On będzie mnie atakować za każdym razem, jak rozumiem. I co mi zabiera to obrażenia? Tak. Ała! No dobra, trudno, przeżyjemy. Gorzej jak się damy pająkowi ugryźć, bo pewnie nas zatruje, więc musimy tu być ostrożni. Od razu do, coś do leczenia, więc dobra. Tam widzę jednego. Tu widzę dużo przedmiotów, więc... Leżeć. Ty żyjesz jeszcze. Teraz już nie żyję. Dobra. E, czy ja mogę w ten kwas wchodzić? Okej, mogę.
A muszę być, jak rozumiem, ostrożny, bo on... Weź ty tutaj. Nie, nic. To, to tylko zmarnowałem strzał. Brawo ja. Jak zwykle na, do, na dobrym poziomie jestem. Dobra, yy, weźmy sobie to. I co tutaj mamy? Czerwona... Hmm, muszę ją zapalić, ale czym? Gdzie jest ten pająk? A tu. Coś tutaj jest w ogóle? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kolor, dobra. Żółta jest, szóstka jest taka oznaczona, jak mam być szczery. Ale czy coś, kolor, czy to będzie miało znaczenie? Może. Okej. Czy poza tym coś na górze jest? Nie, czyli na dole jeszcze rzeczy jakieś. Wezmę sobie amunicję do shotguna. Zielona. Czerwona książka i... First aid box. O co z tym chodzi? W sensie, co mam rozumieć? Co jest w środku? Aha. Okej, dobra, to mi to pasuje. Eee, i o co chodzi z tym? Tamten pająk póki się nie rusza, to nie mam co, po co go... Mhm. Co to jest? Dobra. Czyli, czyli to jest książka, o czym? Nie wiem. Wszystko to teoretycznie, co tutaj mam? Teoretycznie. Jakbym miał... Chyba to jest jakaś zagadka związana z zapalniczką, ale... On w końcu nie żyje, tak jak rozumiem. Coś jeszcze tu znajdę? No bo tu mam czerwone. I jak rozumiem tu... Ten pająk jak tam jest, to niech tam będzie. On zeskoczył? Tak, zeskoczył. E, pomarańczowa. Nie jest zapalona też. Ale no zaznaczone zielone, więc zakładam, że zielony muszę zaświecić, ale... E, muszę i tak i tak pójść po...
Co wrócił na górę, okej. Wrócić po zapalniczkę, jak rozumiem. Nie będę się jeszcze leczył. Jestem co prawda ranny, ale tylko lekko ranny, więc to mi nie robi problemu. Jak tu mi pająk gdzieś się pojawi, to będę zły. Pomieszczenie numer zero zero jeden i to, to jest tyle. Yy, dobra. <clears throat> Robimy tak. To sobie przeładuję. I odkładamy nam niepotrzebne rzeczy i wracamy tam z powrotem. Czyli tak, to mi nie będzie potrzebne. Będzie mi za to potrzebne, zakładam latarka. E, zapalniczka. Nie, to zostawiam. To nie będę ryzykował, będę z tym chodzić. A może się przyda? Nie wiem. Dobra. Trudno. Co najwyżej nie będę miał miejsca i będę musiał coś tam kombinować dalej. Tylko mam nadzieję, że ten pająk, którego zabiłem, że on nie wstanie. Czy coś takiego. A podobało mi się, że za pierwszym razem był tam właśnie nade mną, ale potem się zniknął. Ciała nie ma. I samego pająka też nie ma. Ten jak tam sobie jest, to nie, tam sobie niech będzie. Oko. To mnie zużyło? Nie, to po co ja to, to, to? Tak zapalę tutaj. W sensie, co? A gdzie jest? Aha, może... Jak mogę to zgasić? Nie. A zapalić resztę przynajmniej mogę? O ile znajdę resztę. Cześć. On, on mi, on jest niegroźny, jak on tam jest, więc... Mhm. No po prostu zwykłe oko. Ale nie ma... Czy to jest jeszcze zagadka, której ja jeszcze nie wiem?
Raccoon Police Department. No bo tu jest zielone. I ma cztery. W sensie trzy i czwarty. Czy to jest jeszcze jakaś zagadka, o której mówię, ja nie wiem. Najwyraźniej... Może w innym pomieszczeniu. Dobra, chodźmy stąd w końcu. Zapamiętamy to sobie to. Yy... Ale co z tym faktem zrobimy? Nie wiem. Na razie idę odłożyć zapalniczkę. Ja, ja idę sobie odłożyć zapalniczkę i... Dobra. Chodzimy z tą książką. Pójdziemy z tą książką. Tam dalej. Teraz nie dać się zaatakować przez to. Będzie dobrze. Chyba i tak zepsułem, przesuwając to w to miejsce. A nie! Mogę jednak wskoczyć. Dobra, okej, to jednak jestem bezpieczny. To mnie nie, nie będzie mnie już atakował. Okej. A głupi jednak. Artykuły o agentach. O, tam widzę na. Zamknięte. Galeria. Tu. Tu nie wiem, a to mi się... O! E, moment. Moment, tam była dziura. Czy ja mam... Czy ja będę miał z tego konsekwencje, że ja to wziąłem? No, powiedzmy, że później będę miał chyba.
No, that wasn't part of our deal.
Like I said, I have my orders.
But it's not necessary to destroy stars.
Don't be a hard dog to keep under the porch, Barry.
What about my family?
I will guarantee their safety.
If I play my cards right.
Mogę tam w końcu wejść? No, coś Barry kombinuje, ale to zakładam, że nie chyba z własnej woli.
Jill!
Barry, I heard someone talking.
Oh, you heard. I think age is starting to take its toll. Talking to myself is becoming a bad habit.
Talking to yourself? You all right? What's gotten into you?
I'm getting you worried, aren't I? But don't, I'm all right. I guess this creepy mansion has gotten to my nerves. Anyway, I think I'll go outside, get some fresh air for a change.
Don't worry. I'm just going to get some fresh air. If I'm lucky, I'll get to waste some monsters along the way.
Podejrzane. Mamy teraz dwa pomieszczenia. Coś tutaj jest? Plan forty-two report. Cztery dni minęło od wypadku. Aha, to jest... Czy to ma związek z tą roślinką, która mnie zaatakowała wcześniej spod, z podłogi, czy jak? E, możliwe. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy to, co, co tu mam. Może się później przyda, ale... Mi się wydaje, że to bardziej opisuje samą tą roślinę. No. Dużo informacji, jak mam być szczery, o jednej roślince, więc musi być dla nich szczególna, ale dobra. Czy ja chcę się wracać? Nie. Tu pójdę. Pająk? Czy gorzej? Czekaj, co? Czemu słyszałem drzwi? Co słyszałem? O Bożeż ty, ale żebym się... A, żebym skupiał. Daj mi ten nóż z powrotem. Mm, miałem takie, właśnie słyszałem dźwięk, ale nie wiedziałem gdzie. Co to? Wszystko? Wszystko, bo nic tutaj więcej nie ma. Dobra, wychodzimy. Właśnie tak słyszałem drzwi. <laughs> Jak dobrze, że mam ten noże. O! Tej muzyczki to ja nie miałem dawno. W sumie dawno. W ogóle nie miałem. Co ja mam rozumieć? Tutaj jest przejście jakieś? Tak, tu jest przejście. I... Mamy cię. Teoretycznie nie mam chyba więcej miejsc, do których mogę się udać, więc chodzimy. Tak. Moment. Mam klucz do rezydencji, a może sprawdziłbym, jaki to jest klucz. Uuu.
Do pokoju numer jeden. Ale skoro i tak tu już zszedłem, to się tutaj bym rozejrzał. Może coś ciekawego się tu dowiem, ale... Kolejna skrzynka? Dobra. Tu zakładam nie wejdę, czy jak? Zamknięte z drugiej strony. Dobra, wiem co mam zrobić. To akurat wydaje się logiczne. Okej. Teraz to. Eee, gdzie był pokój numer jeden? Tam przy wejściu chyba. No gdzieś tam. Nie w tą stronę. Okej. Jeszcze muszę. Do samego końca. Ciekawe, czy coś mnie tu zaatakuje na tym korytarzu. Mam nadzieję, że nie. Bez szeroki korytarz, więc teoretycznie łatwo by to o przeciwnika, chociaż wtedy łatwo będzie go uniknąć również. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Ech. Mogę już przejść? Roślinka. A ja, a ja zaraz nie będę miał miejsca. Słabo. Wait a second. Ja coś tu kojarzę. Mhm. Dobrze kojarzę. Szlak. O, o, nie. Ile ich tu jest? Eee, a muszę się z nimi tak naprawdę bić? Może nie, ale na pewno muszę dobiec do bezpiecznego miejsca. Czy to mogę uznać za bezpieczne miejsce? Power room jest na niego. Chyba tak, chyba tu się nie dostaną. Dobra. E, moim celem dostać się do, jest do tamtych drzwi.
Okej. Dobra, udało się. Szlak! Co to jest? Mogę tak już zobaczyć, co to jest? Nie, bo mnie zaatakuje. Czyli tu nie przejdę, no to co ja mogę teraz zrobić? Na razie nic. Wiem. Pewnie muszę pójść do pomieszczenia numer jeden, stąd znaleźć klucz do następnego. Znaleźć klucz gdzieś, tak, dobra. Czyli to zostawiamy tak jak jest i znowu ryzykujemy z... Ech. Szkoda, bo, bo pewnie tam się teraz ugryźć. Dobra, gdzie oni są? Nie wiem, jak tego zobaczyć, nie? Czy mam? Nie bardzo. Dobra, tam. Okej. O shit! Mhm, dobra. Poszedłem sobie pozwiedzać. Przechodzimy. No, bez klucza się nie rusza. Stąd, tam. Wracamy teraz tylko. I jestem pewny, że coś mnie tam zaatakuje. Jak wrócę. Widać, że z okna jest dziura w ścianie, na pewno. Tu nic, tu nic. Eee, no. Dobra. Pora, pora oberwać <laughs> chyba. No nie, nie ma tu nic dalej. Galeria tu jest, tak? Dobra, czyli tu mnie nic nie interesuje. To numer jeden musi być gdzieś tutaj. Tak. To tylko jedynka jest na razie jeszcze. Z mnie nie ruszona. No dobra, odstawię sobie rzeczy, zanim wejdę. Mam trochę ich. I mi są kompletnie niepotrzebne. Przynajmniej tak myślę. Czyli tak. To mi tu nie jest potrzebne. To w ogóle w teorii mi się już nie przyda.
Dobra. Idziemy w końcu do tego pomieszczenia. Tam są dwa, więc przynajmniej coś, coś zwiedzimy jeszcze. Naprawdę? Tak. Tak. Co my tu znajdziemy? Wiszące ciało, jeżeli dobrze rozumiem. A jak? Które spadnie, jak tylko spróbuję coś zrobić, czy jak? Nie wiem, idę tu. Idziemy do łazienki. Chyba. Chciałem być mądry, strzelić do tego ciała, ale... Marnuję tylko amunicję na razie. Chociaż i tak mam jej na tyle dużo, że... No chodź, słyszałem, że tu wejdziesz. W sensie, po muzyce wiem, że tu wejdziesz. A tu coś jest? O! A! A tamten przyjdzie, czy nie? Nie, no nie, sam muszę do niego pójść. A. <clears throat> I co, od razu na wejściu? No bez jaj, na dwa strzały, chociaż przynajmniej głowę stracił. Amunicja dam pistoletu. Suicide note? I had to do it, we ran from those things, helping each other to survive, but Robert started to show the symptoms. I had to do it. This. Aha, i potem popełnił samobójstwo. Okej. No, to niestety nie, nie, nie jest. A? Mhm. Linda? Ale co mam rozumieć? O co chodzi z tym?
Okej. No dobra. Czy to jest broń, czy co? <laughs> Bo mnie to zastanawia, szczerze. Bo to jest na magnum amunicja, na pistoletową, no właśnie. Nie wchodzi. No dobra. A czy, czy, czy jest sens dalej? Czy chyba to jest dobry moment, żeby skończyć? Bo teraz musimy pójść do sterowni, co prawda, więc będziemy się musieli znowu wrócić. Ale czy ja tu mam jeszcze coś do roboty w tym miejscu? Eee... <clears throat> Pewnie tak, ale... Okej. To sobie odstawiam, bo nie potrzebuję. To zachowam. Nigdy nie wiem, kiedy mi się przyda, a na pewno mi się przyda. Eee, ten rekin, ten rekin mnie ciekawi. Czy ja muszę się z nim bić faktycznie? Miejmy nadzieję, że nie. A dobra. Mi się wydaje, że to jest dobry moment. No, żeby zapisać grę. Żeby... dwadzieścia pięć minut mniej więcej. No. Zakładając, że chcemy zrobić taki krótszy odcinek, bo i tak i tak teraz musiałbym pójść do, do sterowni, czyli to z powrotem na dół. A tym myślę zajmę się, zajmę się w następnym odcinku, a tutaj na tym skończył aktualnie. Tutaj przejście jest tylko jedno. Tutaj się ko- korytarze ko- łączą, może to będzie miało jakiś związek ta dziura ze sobą. Się okaże. Tutaj na razie nie wejdę, bo nie mam klucza do galerii. Tutaj potrzebuję klucz i teraz nie pamiętam, czy tu była sterownia, czy tu. Oby tu, bo nie chcę do tych rekinów znowu musieć iść, ale dobra, jak mówiłem. Na tym skończę, bo nie chcę tu za dużo, za długiego odcinka robić. Więc co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym. I zachęcam do komentowania, lajkowania. Też polecam naszego TikToka. I co, coś miałem dodać? Coś jeszcze DenniZ chciał, żebym mówił? Nie, więc tyle. Elo!